Poważnie do roli prezydenta Warszawy sprawdzał Rafał Jarząbek.
Uwaga, uwaga, proszę nie regulować odbiorników. Rafał Trzaskowski zabiera się do pracy. Mimo że ta informacja może wydawać się nieprawdopodobna, to osoby z otoczenia prezydenta Warszawy uprzedzają, że Rafał Trzaskowski ma ogromne plany i nie zawaha się ich zrealizować. Jak niesie stołeczna wieść, w skarbcu ratusza odnalazł się miliard złotych, który teraz ma być rozdysponowany na kolejne wielkie inwestycje. Rafał Trzaskowski ma doświadczenie w inwestycjach, wszak to jego druga kadencja i ma się czym pochwalić. Powstał arcynowoczesny szalet miejski, strefy relaksu, krzywe tory na Wilanów, a na skwerach rosną niemieckie drzewa. Teraz, gdy znalazł się dodatkowy miliard, aż strach pomyśleć, na co zamieni go wybitny prezydent Warszawy. Pytanie tylko, dlaczego dopiero teraz miliard się znalazł?
Czy było czekanie, czy nie. Oczywiście, że kampania wyborcza ma to do siebie każda, jak Państwo dobrze wiedzą, że niestety działania kampanijne sprawiają, że różne poważne tematy są odkładane na polu przed również dlatego, żeby nie podnosić emocji.
Teraz, gdy emocje już opadły i Rafał Trzaskowski przegrał wybory prezydenckie, można wziąć się do roboty. Uff, co za ulga dla warszawiaków. Lecz czy to czekanie, aż emocje Trzaskowskiego opadną, było fair w stosunku do warszawiaków?
Oczywiście, że nie jest fair, to znaczy to jest, proszę Państwa, tak, że ewidentnie różne procesy decyzyjne w naszym mieście, bardzo różne, od drobnych na przykład spraw uchwalanych przez Radę Warszawy po takie duże sprawy inwestycyjne, jak te, o których Pan mówi, czekały ze względu na trwającą kampanię wyborczą, także w tym przypadku akurat czekały na potencjalnego następcę.
A następca puszczał oko i szczerzył zęba do warszawiaka na każdym kroku. Tym razem bez partnera od pizzy i koca, lecz z błyskiem wokół, godnym prawdziwej gwiazdy. Michał Szczerba, człowiek tysiąca talentów, zawstydził niejednego roznosiciela ulotek swoim rozmachem. Plakaty z jego podobizną szturmem podbiły miejski krajobraz lub lamsztaf, jak ktoś tak woli.
Uśmiecha się tak samo jak Rafał Trzaskowski przed wyborami samorządowymi też się uśmiechał z kampanią, która pokazywała, jak świetnie rządzi w Warszawie, zanim się wybory samorządowe zaczęły, też na nośnikach miejskich.
Mimo że uśmiech piękny i pana Michała, i pana Rafała, to jednak temu, który ochoczo innych do uśmiechów namawia,
Uśmiechnijcie się, brygada! Hej! Co tacy smutni jesteście?
uśmiech może niedługo zniknąć z twarzy, a wszystko przez finansowanie.
W załączeniu uprzejmie przesyłam zgodnie z właściwością przesłaną drogą elektroniczną korespondencję pana Dariusza Lasockiego z dnia 17 czerwca 2025 roku, która wpłynęła do Departamentu Postępowania Przygotowawczego Prokuratury Krajowej w dniach 3 i 4 lipca 2025 roku, stanowiącą zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa w związku z organizacją i przeprowadzeniem wyborów prezydenckich w 2025 roku w celu stosownego rozpoznania.
Cóż za chichot losu to by był, gdyby Rafał Trzaskowski nie z chęci, lecz przymusu został zabrany na przejażdżkę jednym z radiowozów, które osobiście wręczał policjantom podczas kampanii.
Szanowni Państwo, z rąk pana prezydenta miasta stołecznego Warszawy Rafała Trzaskowskiego oraz komendanta stołecznego Policji pana inspektora Dariusza Maliszewskiego.
Dodatkowy miliard w budżecie dla niejednej gminy czy nawet województwa to solidny zastrzyk gotówki. Jednak na Warszawie Trzaskowskiego to nie robi wrażenia, bo nie sztuką jest mieć, lecz wiedzieć, jak wydać.
Czas najwyższy, żeby po latach transformacji mogli z jej owoców korzystać ci ludzie, którzy ciężko
Warszawa ma ogromne możliwości finansowe, ale nie jest w stanie jej wykorzystywać. Jakby nawet teraz pojawił się nie miliard, ale 5 miliardów, nie byłoby na co wydać, bo inwestycje są po prostu nieprzygotowane po tych 6 latach rządów pana prezydenta.
Ku radości większości Polski Rafał Trzaskowski jeszcze porządzi, ale tylko w Warszawie. Pozostał na stanowisku, bo przegrał wybory. Te najważniejsze, z czego warszawiacy bardzo się cieszą, bo faktycznie w stolicy zdobył on więcej głosów niż Karol Nawrocki. Z kronikarskiego obowiązku dodajmy, że na Radzie Miasta Rafała Trzaskowskiego nie było. Jest na urlopie. Rafał Jarząbek, Wiadomości w Polsce.
Urlopów nie mają obrońcy granic. W biurze burmistrza Słubic interweniował Robert Bąkiewicz. Pytał, dlaczego polska administracja sprząta most graniczny na polecenie niemieckich urzędów, bo taki dokument przedstawiła. Chodzi o ściąganie polskich banerów w Słubicach. Na miejscu jest Szymon.